Siema, z tej strony SHYMANSKI Vlog i dzisiaj jesteśmy na polu do disc golfa w Warszawie, na drodze golfowej, gdzie w ten weekend gramy tutaj jednodniowego Citiera. A jest dzisiaj ze mną Paweł Kowalczyk, legenda polskiego disc golfa, jeden z pierwszych, którzy rzucali plastikiem w Polsce.
Siemano.
Sprawdźcie, jak to lata. Próbujemy asa. Tu Bartolini trafił.
Tak, i Tomek Dudek, no. Dwa asy tu padły.
No to cóż. Fajny dołeczek. No domyślam się. To mogło być zarośnięte tak jak tu.
Dominik trochę niezadowolony, bo chciałby, żeby on był 20 metrów dłuższy, wiesz? I będziemy coś kombinować, żeby go z tyłu pewnie wydłużyć.
Okej. Czaję.
Żeby był bardziej stylowy.
No bo teraz jest taki standstill do wklejenia.
No, rzucasz na wprost mocno, żeby zakoszyć.
No ale spoczko, spoczko. No jest ładny, jest majestatyczny. Tu drzewo stare, tu stare drzewo, koszyk tam. No.
Tak bardzo pracował Dominik nad tym dołkiem, że nawet dwie deski po 12 zł kupił tarasowe i zrobił ławkę. Więc naprawdę szanuję, kurczę, za zajawkę, za to, że chce im się.
To się podoba. Klik. Birdie. Sweet. Easy birdie. Let's go.
To będzie dobre.
A,
O, tak trzyma wagę, nie?
Nie no, to tutaj będę pod kosem.
Jeszcze podkręć.